Hejka!
Hejka, ja jestem Marianna.
Ja jestem Łucja i dzisiaj będziemy testować słodycze z tej wielkiej torby. Jest ona wypełniona słodyczami po brzegi.
Ale nie tylko słodyczami, bo ogólnie różnymi przekąskami.
No, będziemy je testować i
Są to takie wiralowe rzeczy, jak na przykład, nie wiem, żelki do obierania.
albo popcorn Netflix.
Więc jest tego naprawdę sporo. Nie zmieścimy się na pewno w jednym filmie.
Będziemy losować słodycze z tej wielkiej torby i je testować.
Tak, i oceniać, ale też w międzyczasie będziemy mówić różne fakty o nas, o tym, co się będzie działo na tym kanale i tego typu rzeczy. To co?
Zaczynamy!
Zaczynamy! Dobra, słuchajcie.
Więc ja zaczynam.
Bierz jakąś rzecz.
Dobra, biorę to. O Jezu.
To jest suflet w proszku, to na inny odcinek.
Teraz ty, Maria. Dobra, dawaj, dawaj. Dobra, żelki do obierania.
Tak się prezentują.
One są o smaku chyba winogrona, tak mi się wydaje.
Pokaż. Green grape, tak, zielone winogrono.
I to jest ze sklepu koreańskiego albo japońskiego.
No, azjatyckiego.
Więc siup.
Ogólnie nagrywamy w ogródku.
To nie jest dobre.
Wszystkie są osobno zapakowane. W sumie większość koreańskich. Wow! Wcale mi nie spadło na podłogę. One są takie squishy.
Ej, on się chyba nie obiera.
No, obiera.
Gdzie? A, tu? A nie, ja nie umiem.
Patrz. Trochę to jest ciężkie obieranie tych żelków.
No faktycznie da się.
Będą się potem... O! O! Patrzcie, patrzcie, patrzcie to. Udało się! Najpierw spróbuję sobie tą skórkę.
Ja już zjadłam środek i tam tutaj skórka. To się tak lepi.
No.
Ja idę umyć ręce.
Ten środek to jest taki żelek, bardziej taki żelkowy mus. Co sobie poszła? To jak Łucja poszła umyć ręce, to powiem, że jesteśmy siostrami z Łucją i nie jesteśmy do siebie podobne za bardzo. Może trochę, ale jakieś bardzo podobne nie jesteśmy.
Jestem. Dobra, teraz ja testuję.
Teraz ty losuj. Losuj.
Chcę to.
To są te churrosy Squid Game.
Chrupki. Squid Game. Ja w ogóle oglądałam Squid Game. Fajne.
I ja trochę, ale ej, otwieraj tak, żeby widzieli wszyscy. Od boku sobie otwórz tak.
One są o smaku tych ciasteczek.
Chyba.
Chyba.
Dobra.
Okej.
<coughs> Jak to śmierdzi.
Patrzcie to. Nie śmierdzi, pachnie takim... Nie wiem. Pachnie jak ciastka korzenne trochę.
No trochę.
Tak wygląda jak takie churrosy trochę.
No trochę.
Wiesz, co mi się z tym kojarzy? To takie ciastka, co tata je kupuje czasem.
No faktycznie.
Takie w plastikowym opakowanku, dobra.
Dobra. To są ciastka korzenne.
Bardzo słodkie, chrupkie ciastka korzenne.
Mhm.
Tylko takie...
Tylko opakowanie mają Squid Game.
Dobra, wrzucaj to tego.
Są normalne.
Wrzucaj to tu.
W ogóle będzie z tym koszyczkiem odcinek.
Tak, teraz ja.
Ciekawe, co wylosujesz.
Gotowane żelki.
Liofilizowane żelki. Nie, to są pianki.
Pianki, kwiatki.
Ej, ja otwieram.
Ja.
Ja. Ja. Ej.
Tak się prezentują. One są chyba z Tigera. Ła! Coś we mnie wleciało.
Tak, one są z Tigera. Daj, ja pokażę. Trzeba to otworzyć.
Jakie ładne!
O, wow! Dobra, ja chcę różowego.
Ja chcę różowego. Ja chcę białego.
Patrzcie.
Patrzcie. Czekaj, daj mi na chwilę. ASMR.
No dawaj.
Dobra, próbujemy.
Trzy. Nie, dawaj stuk.
Ciu. Ciu.
Takie dziwne. Ale dobre.
Mhm. Takie. One są duże bardzo.
No.
Ale dobre.
Więc sobie moją rękę do tego kwiatka.
One w środku wyglądają, jakby to był tynk. W sensie taki ze ściany.
Patrz, to jest wszystko puste.
O właśnie, zapomniałyśmy dawać oceny.
Dobra.
Jak oceniasz to?
Takie 7 na 10.
Mi to mega smakowało. 8 na 10. To jak oceniasz?
Tak 5.
No, coś takiego. A to?
10 na 10.
7 na 10. Mi tak średnio smakuje. Dobra. Losuj, milordzie.
A biorę coś z samego dołu. Wata cukrowa!
Smerfy. Ja chcę, żeby ten odcinek miał jakieś takie 15 minut może. <laughs> Żeby był nie za długi.
Nie mogę tego otworzyć.
Daj.
Nie tak! Nie! O tak, właśnie. Jakieś ciężkie to jest.
O Jezu.
Daj jeszcze raz.
Nie mogę tak otworzyć.
Daj.
No. Dobra, idę po nożyczki.
Albo my jesteśmy... Albo to tak bokiem.
Albo my jesteśmy słabe, albo to jest mega mocne.
Dosłownie.
Ej, tak też się nie da. Może od dołu.
Czekaj. O.
To jest tak...
Poszło.
O, dobra, pierwsza.
Jakie zgniecione!
Jezu. Patrzcie.
Widzicie to? Jakie to jest zgniecione.
Dobra, ja to.
O, coś lisiu. W ogóle mamy z Lucją trzy psy. Czyli Raziela, Lucyfera i Lilith.
Ale to smakuje jak
Jak smerfy.
taka sztuczna jagoda. Smak dzieciństwa.
O Jezu, jakie niedobre. O. Okropne. Okropne.
Dobre. Dobre to jest.
Okropne. Dobra, lecimy dalej. Teraz ja. Czemu wzięłaś lisiuna? Dobra. Uuu, ja widziałam ostatnio taką reklamę.
O!
To są takie żelki do obierania, w których w środku ten środek to jest jakieś zwierzę.
Opa.
Dobra, otwieramy.
Patrzcie, jak on jest słodka.
O Jezu, ja tego nie otworzę chyba. O, dobra. Dobra.
No tylko myśli o jedzeniu.
W ogóle one są zapakowane wszystkie też osobno, więc nie wiadomo, jakiego się trafi. Proszę, odłóż psa.
No dobra.
Brawo, geniuszu. Trzymaj. Wow! Wcale nie wysypałam wszystkiego.
Czy ty zrobiłaś to specjalnie?
Nie. Nie pytajcie, dobra? My jesteśmy bardzo, <laughs> bardzo wypadkowe.
Ej, ja nie wiem. <gasps> To mi tak wyszło! To jest kotek, patrzcie! To jest słodziak. To ma takie wyjście.
Otworzyć.
Patrzcie.
O, ja mam coś pomarańczowego.
Miałam to samo. Mi to tak wyskoczyło.
Okej, dobra, wyszło.
Najpierw testuję to. Pomarańczowe.
Ja mam chyba... Czy to jest jakiś ptaszek? Nie wiem, co to jest.
Mam kotka.
Najpierw tą powłoczkę testujemy.
To jest wszystkie. To ta średnia.
Moja jest o smaku mango.
Ona jest o smaku sztucznej cytryny.
Dobra, i teraz to.
No czekaj.
3. Nie zmieści nam się filmik.
3, 4.
Ja miałam o smaku mango.
To jest dobre.
Dobra.
Dobra, teraz ja losuję.
Musimy się pośpieszyć, bo już jest prawie 10 minut. A ja chciałam, żeby ten odcinek...
Dobra.
Czekaj, bo one tutaj mają taki... Właśnie nie, czekaj.
Co tam się dzieje?
O, tu jest taki.
O, jakiś latający robaczek.
Gdzie?
Idź, idź, robaczku.
W ogóle trafiliśmy Oreo. O smaku chyba sakury.
Sakury, no. Chyba tak.
Patrzcie, jakie to jest w ogóle tutaj ładne.
Łucja, opowiedz coś o sobie.
Czemu?
No bo taki jest cel odcinka. Ogólnie... O, dobra. A coś, Lisiu. Jezu, jakie napompowane.
Pokaż. O Boziu.
Dobra, ale otwieraj, bo się nie zmieścimy w odcinku.
Już. Dobra.
Dobra.
Odpowiednie jedzenie Oreo. 3, 4.
Właśnie nie, tak jest odpowiednie. Napiszcie w komentarzach, jak wy jecie Oreo.
Dobre.
Dobre. Mało słodkie. Chrupiące.
Daj mi te dwa te.
Lekko, lekko różane, bym tak powiedziała.
Obrzydliwe.
Mi smakuje.
Można oceny.
No.
Ta wata cukrowa 10 na 10. Mi mega smakuje.
3 na 10.
To -1.
Mega dobre było.
Obrzydliwe.
5 na 10. Dobra. Te żelki 7 na 10. Dobra. Teraz coś słonego.
Czy to jest smaku ogórka?
Azjatyckie lejsy o smaku świeżego ogórka.
Zobaczcie, jakie to jest w ogóle napuchnięte.
Dobra, daj mi.
Ja
No weź, daj mi. Jakie to jest napuchnięte. O.
pierwsze testuję.
O, fu, jak to dziwnie pachnie. Ogórkiem kiszonym pachnie.
Jak taka mizeria w Energylandii.
Dobra, masz jednego. Też jednego.
No czemu mi dałeś tego wielkiego? Masz.
No dobra, no 3.
4. A miałeś mi stuk.
O! O, fujka.
Aho.
<laughs> Łosa tam siedzi. Jeszcze tam wlezie do środka. Dobra, poleciała.
Zamknąć. Dobra, teraz ja, milordzie, losuję.
Tylko szybko. Ała! Nie pchaj się. Są też jakieś żelki winogronowe. Ja w ogóle mega lubię winogronowe rzeczy. Pyszne są.
O, ten smak ogórka ciągle mi się w buzi.
Mi też.
No, to co to co?
Brawo. Wiecie, co Łucja właśnie zrobiła?
To jest taki płyn.
To jest żelek?
Jest płyn.
O jacie.
Patrzcie.
Teraz mi się przypomniało.
O bo...
Bo ja mam też kanał na WhatsAppie, który się nazywa Hejka Tumania. I Łucja tam właśnie na takim moim jednym z odcinków wzięła taką galaretkę podobną, jelly fruta wzięła i go tak wzięła tak i strzeliła mi prosto w głowę, tu.
One mają różne kolory. Mamy 5 kolorów. Niebieski, różowy, fioletowy, zielony i pomarańczowy.
Dobra, Łucja, testujemy. Pomarańczowy. Dobra.
Ja biorę fioletowy.
Się boję, że mi się to wyleje.
Nie mogę tego. O Jezu.
Się boję, że mi się to wyleje.
Patrzcie.
A! Jeszcze osa tu lata. Nie lubię os.
To wygląda jak dziwne coś.
Dobra, testujemy. Nie jest złe. Jaka ocena? Ja daję takie solidne 6,5 na 10.
Ja daję 7, dobra nawet.
No nawet nie jest złe. Dobra, już zostaw. Testujemy kolejną rzecz. Chciałam, żeby to miało 15 minut. Będzie miało jakieś 40.
Maksymalnie 20.
Jakieś serowe chrupki.
Mają taką śmieszną buźkę.
Tak. Ale pokazuj do kamery bardziej. Ja tak... No wiecie, ja już mam trochę doświadczenia z tym, bo mam kanał na WhatsAppie.
Ja z tobą tam nagrywam.
No tak, no ale nie zawsze. I też w najbliższym czasie się mega mało jest tych rzeczy.
Patrzcie, jak tego mało.
A jakie one mają śmieszne kształty?
Mam taki kształt.
Wyglądają trochę jak popcorn.
Piu. I to może jest taki duży popcorn. Ej, 3, 4. Piu. Piu.
To jest słodkie.
Ale to jest słodkie.
No to źle przeczytałyśmy? Nie. Cheese corn snack.
Patrzcie. Cisko.
No to jest słodkie.
Takie maślane.
Dobre.
Mi tak nie smakuje.
Ja bym tu dała 7,5 na 10.
Ja bym dała tutaj takie 6.
Dobra.
6,5 na 10.
Ciągamy. Jakieś...
A ja teraz miałam być.
Łucja, no ale nie mamy czasu.
Ja losuję.
No. Co za uparciuch.
Uuu, to jest dobre. Daj.
Ja to chcę.
Dobra, ja to ogólnie już jadłam. I to jest, ale pokazuj do kamery. To jest taki chlebek w puszce. I on jest bardzo dobry. Łucji nie smakował ostatnim razem, ale to jest inny smak. No i teraz ciągniesz tak.
Uuu.
To jest jakieś sfermentowane? Nie, to jest czekoladowe. Dobra, czekaj, trzeba to wytrząsnąć. No, brawo.
Oj.
Geniuszu, wywali, że zaraz wszystko.
Dobra.
To jest taka chałka trochę.
No, powiedzmy.
To ma kawałki czekolady. O Jezu. O, ble. Obrzydliwe. Klasyczne lepsze. Obrzydlistwo. Dobra. Proszę, żeby teraz było coś dobrego. Uuu, brzoskwiniowe żelki. Też japońskie.
Dobra, daj mi ten złoty.
Ej, ja to losowałam. Ja otwieram. Łucja, no weź. No daj mi.
Patrzcie. Takie żelki. Otwieram.
I to jest nasz pierwszy odcinek na YouTubie. Pachną ładnie, mają... Czekaj, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi. Mają 60% soku z brzoskwini.
Ale... Ej, no nie wiem.
No, Łucja już nie może wytrzymać. One są takie malutkie.
Zawsze...
Squishy. To są małe brzoskwinki.
Squishy, squishy. Wieczorem jeszcze wleci kolejny film z laleczkami Nomi. Więc wyczekujcie.
Wieczorem albo jutro.
Więc wyczekujcie tego filmiku. Dobra.
Mega dobre.
Mieliśmy zrobić stuk, tak.
Trudno. Za późno. Mogę jeszcze raz. Teraz już za późno. Mega dobre te żelki. Z tej samej serii jadłyśmy też takie winogronowe i one są mega pyszne.
No, dla takich żelków średnie podejście. No.
Dobra. Teraz ja.
Ej, teraz ja!
Nie, teraz ja.
Nie, bo ty to losowałaś.
No dobra. Ja bym chciała przetestować jeszcze jakieś żelki peel off, bo mamy jeszcze 3 pakowania jakichś tych żelków peel off.
Daj. No to daj.
Nie. Ja tego nie testuję teraz.
No to coś innego dawaj.
To jest popcorn truflowy. Ja nienawidzę trufli i w ogóle grzybów. Nie, to też nie. To zostawimy na shortsa albo na jakiś inny odcinek. Ponieważ to jest ramen.
Boże. Czy ty musisz tak grzebać?
Nie. To. Czy to wam przypomina też krakersy na święta? Bo mi tak.
Dobra, otwieraj. I przy okazji powiem, jak ty otwieraj, nie śpiesz się, ja powiem, co się będzie działo na tym kanale. Co? Osa?
Przy moim uchu latała.
To ja powiem, co się będzie działo. Osa, łososio.
Ale na teraz robisz takie.
Bez łososia. Ososio. Sio. Adios. Idź sobie.
Ja wciąż otwieram.
Oso, idź sobie.
Pierwsze!
No idź sobie, oso.
Bo ja na słodyczy. No wiem. Sio, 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 sio.
To się wytnie.
Dobra.
Dobra, to się wytnie. To się wytnie.
Dobra.
Albo się nie wytnie. Ej, to są jakieś cukiereczki. Ej, trochę oszustwo, bo mogli wsadzić więcej.
No, a wrzucili tylko tyle. Chciałam tak, żeby się wysypało w kamerę.
Nawet nie trafi kamerę, dobra. Jednego na pół bierzemy, bo to są takie twarde.
Czekajcie, muszę wziąć za kamerę. O, czekajcie. O, teraz.
O Boże, jak to śmierdzi. O Jezu.
No wciąż się nie udało, no to.
Boże, jak to śmierdzi. O Jezu.
O!
To jedno na pół.
Tego nawet nie testuję. Poczekajcie, idę pod wodę.
Testujesz.
Bo ja zwymiotuję chyba.
To ja wam pokrótce powiem, co się będzie działo na tym kanale. Ogólnie będzie to kanał, gdzie będziemy z Łucją nagrywać jakieś różne testy, otwieranie lalek itp. Itd. Ej, są takie żelki, że mają tą jadalną tą. To zaskoczę Łucję. One mają, te żelki mają jadalną folikę. Czy to są gumy, ale sprankujemy trochę Łucję. Łucja, chodź!
Idę. Brałam cały kubek wody. Na wszelkie gdybym miała zwymiotować.
A ja biorę z papierku.
Czyli?
Gryzę to w papierku, bo to jest w papierku.
Dobre?
O Boże, jak to jest obrzydliwe. O Boże. O Boże. Jakie to jest niedobre.
Nigdy, jak zobaczycie coś takiego, nigdy nie kupujcie.
Nie kupujcie tego. Boże, jakie to jest niedobre.
Jest obrzydliwe.
Minus 1000 na 10.
To kosztowało 6 zł.
Minus 1000 na 10.
Minus 2 tryliony na 10.
Dobra, teraz ja. Żeleczki peel off.
Czy ty sobie wybrałaś?
Nie. O Jezu, ale to idzie do wyrzucenia, to jest tak niedobre. Nie wolno marnować jedzenia, ale to zmarnujemy, bo to jest tak niedobre.
Dobra.
Jak to można jeść?
O, udało się. Są te żelki do obierania? Tak. Ej! To teraz zrobić to.
Nie, nie, nie. Ja!
Jej, udało się.
Nie trafiłaś nawet. Teraz to zbieraj. One tak samo jak te winogronowe drugie, bo to są też winogronowe, tylko że to są ciemne winogrona.
A nie ja. To już 22 minuty.
Tak samo. To zrobimy do 30. Nie no, żartuję, nikt nas chyba nie będzie chciał oglądać przez 30 minut.
Nie. Dobra, obieramy. Patrzcie, ja już ubrałam. Taki fajny worek.
No to ciężej się obiera.
Nie, to łatwiej właśnie. Dobra, ja najpierw testuję skórkę.
O, dobra.
Dobra. Lepszy jest chyba dla mnie środek.
Dobra, testujemy skórkę.
Dobra, teraz tink, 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 tink.
Piu. Ten środek jest taki miękki, ale też mniej się lepi. Mega dobre są te żelki.
Dobra, ostatnia rzecz, którą ja losuję.
Tylko wylosuj coś dobrego, proszę cię. Jakby co, nie zwracajcie uwagi na torbę, bo to jest przypadkowa torba, więc... Chrupki Squid Game.
O, tu ma być zabawka.
Tak. Dobra. Którą byś chciała, Łucja?
Ja bym chciała tą laleczkę.
Ja bym chciała lalkę z czerwone-zielone.
Ja też. Dobra. Piu.
Otwieramy. Nie. No brawo, zgięłaś.
Dobra.
Co za mózg. Łucja! Ona zwariowała.
Idę po nożyczki.
No nie, daj, ja otworzę. Daj.
Co tam na ogródku?
No brawo. Ona jest naprawdę mądra.
I przy okazji spoiler, jak już mówiłyśmy, już niedługo, dzisiaj albo jutro pojawi się już drugi odcinek na naszym kanale. Więc mega się z Łucją cieszymy, bo obydwie zawsze chciałyśmy mieć kanał na YouTubie. I ja owszem mam kanał na WhatsAppie, ale to nie jest to samo, co tutaj. O, wróciła!
Nie było mieć ślad na łapie. Ej!
<laughs>
Nie widać zabawki.
To najpierw przetestujmy chrupki. Czekaj, trzeba im pokazać. To są takie chrupki, wyglądają trochę jak frytki.
Dobra.
Dobre.
Ale to za mało słone.
Dla mnie idealnie.
O, jest zabawka. I co to?
Proszę.
Lalka. Lalka!
Yeah!
No nie ma czerwonych oczu.
O. A tutaj ma.
No. Ale chociaż mamy lalkę.
Patrzcie, bo tutaj ona ma czerwone oczy. Co nie? Nie, może nie zębami? A tutaj ma normalne.
No. No przypnę sobie do plecaka.
Dobra, słuchajcie. To będzie na tyle z tego odcinka. My się bierzemy za sprzątanie tego bałaganu.
Ale to nam zajmie z pół godziny.
No. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej tego typu odcinków. I czy wam się podobał nasz pierwszy odcinek na YouTubie.
W następnym odcinku będą laleczki i ta zupka.
Nie ta zupka. Dobra. Pa, pa!
Pa!